Cześć, tu Borg, RetroGralnia. Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was krótki filmik prezentujący jedną z moich ulubionych gier. Jest to gra SimCity. Mowa tu oczywiście o grze w wersji na Commodore sześćdziesiąt cztery, która została wydana bodajże w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, w cztery albo pięć lat po tym, jak jej pierwsza wersja jeszcze pod nazwą Micropolis została odrzucona przed, przez wydawców, gdyż jako gra, w której nie można ani wygrać, ani przegrać, została uznana za grę bezsensowną. Oczywiście po kilku latach okazało się, że jest to zupełnie, zupełnie mylne podejście i gra ta wyszła na początku na Amigi i Macintoshe, od razu później także na Commodorka oraz na wiele innych platform. No to co, może włączymy grę. Gra ta, nawet jak na Commodorka, yy, nie jest zbyt szybka. Można to widać już yy, przy ekranie ładowania. Ładowanie trochę trwa. Minęło te kilkadziesiąt sekund, możemy już wejść do gry. Gra ta jest grą wydaną na dyskietce. Niestety w czasach, w których ja grałem na Commodorku, nie byłem na tyle bogaty, by pozwolić sobie na stację dysków. Grałem tylko w wersję przeznaczoną na magnetofon, spiraconą wersję. Miało to swoje reperkusje, między innymi nie można było w tej wersji gry ani gry zapisać, ani gry załadować. O, pojawił się już nam główny ekran gry. Jest to ekran przedstawiający mapę. Mamy do, na tym ekranie dostęp do kilku funkcji. Na początku może zainteresujemy się samym, samym terenem. Ten teren mi się nie podoba, za dużo za nim wody, zmieńmy go na coś nowego. Jak widać, gra nie jest zbyt y, płynna, jednak trochę mocy Commodore, trochę mocy Commodorkowi brakuje. Ten teren znacznie mi się bardziej podoba. I możemy rozpocząć grę. Przejdźmy do, przejdźmy do ekranu budowania miasta. Y, ta wersja SimCity jest dosyć uboga, jeśli chodzi o możliwości budowy, ale jakoś to nigdy mi nie przeszkadzało, kiedy grałem w to w domu. Zbudujmy sobie kilka miejsc na rezydencję. Dobudujmy oczywiście to, co jest najważniejsze, czyli elektrownię. Trochę dalej, żeby nam nie zanieczyszczała środowiska. Oczywiście musimy połączyć elektrownię liniami energetycznymi z naszym miastem. Dobudujmy drogi.
Jak widać, już prąd doszedł. A niedaleko elektrowni wybudujemy sobie kilka budynków przeznaczonych do pracy, fabryk. Te również trzeba podłączyć do prądu, no bo jakżeby inaczej. Do wyboru mamy także trzeci podstawowy rodzaj terenów, są to budynki komercyjne. Zawsze traktowałem je jako sklepy. Połączmy je z siecią energetyczną. O, jak widać, te czarne kropki oznaczają, że już ktoś w tych budynkach albo mieszka, albo pracuje. Mamy także oprócz sieci drogowej i sieci energetycznej sieć kanalizacyjną. Przyznam się, że tak do końca nie, nigdy nie wiedziałem, czy ta sieć coś daje. Budować możemy także parki. Później, gdy już mamy odpowiednią ilość funduszy, także yy, porty i lotniska. Poczekajmy może, aż w naszym mieście ktoś zacznie mieszkać i zrobimy trochę pieniążków. Jak wspomniałem wcześniej, moja wersja była to wersja na kasetę, także nie dało się tam nagrywać, ani zapisywać, ani odczytywać stanu gry, co powodowało, że Commodorek czasami był na chodzie nawet kilka dni, kilka nocy, bo tylko w ten sposób mogłem kontynuować <laughs> swoją grę następnego dnia. Jak widać, przybyło już tam trochę mieszkańców, może rzucimy okiem na statystyki. Jeśli chodzi o populację, to ta rośnie. Rośnie także ilość budynków komercyjnych. Rośnie nam przemysł, chociaż bardzo powoli. Stopień zadowolenia ludzi jest zadowalający. Oprócz tych statystyk możemy obejrzeć także na ekranie mapy sieć drogową, sieć energetyczną, sieć wodną oraz całe miasto. Także na przykład zagęszczenie populacji, gęstość ruchu samochodowego, zanieczyszczenie, wartość ziemi oraz przyrost naturalny. Fundusze przybywają nam dosyć powoli, poczekajmy jeszcze trochę. O, widzicie te kropki? To są samochody, które poruszają się po naszej autostradzie. Nasze miasto rozwija się powoli. Niektóre miejsca są już kompletnie zajęte przez y, populację, jak na przykład ten teren tutaj.
Tak na razie wygląda nasze małe miasteczko. Zbierzmy trochę funduszy na jakieś większe inwestycje. Uzbieraliśmy już tyle, że stać nas na port. O, będzie dobre miejsce, tylko na początku musimy oczyścić je. Rzecz jasna musimy port podłączyć pod sieć energetyczną. Wypadałoby też i drogowe. Jak widać, mapa samej rozgrywki tak naprawdę nie jest zbyt duża, co nie przeszkadzało mi przynajmniej grać w tą grę w takiego multiplayera. Polegało to na tym, że po jednej stronie rzeki budowałem miasto ja, po drugiej stronie rzeki budował miasto mój brat i oglądaliśmy sobie, jak to się rozwija. Oczywiście fundusze były <laughs> wspólne, także nie możemy tu mówić o prawdziwym multiplayerze, tylko po prostu wspólnej grze. Nasze miasto jest już na tyle bogate, że stać nas na wybudowanie ostatniego budynku dostępnego w tej wersji lotniska. O, podłączymy go z tej strony. Je, właściwie. Jak widzicie, yy, gra SimCity na Commodorka to być może prosta gra, ale dająca dużo radości. W tamtych czasach niewiele było mm, gier, które umożliwiały coś takiego jak budowanie swoich miast. Głównie jednak na Commodorku obecne były platformówki, zręcznościówki, trochę może gier logicznych. SimCity było naprawdę ciekawą odskocznią, w którą zagrywałem się ogromne ilości godzin. Moje miasta naprawdę czasami były spore, a w momencie, w którym gra się nudziła, zawsze można było sprowadzić na nasze miasto jakąś katastrofę. Co sobie wybierz-, wybierzemy? Może by tak potwora sprowadzić? Oto i potwór. Dołóżmy trochę ognia. Tornado. I najstraszniejsza z wszystkich rzeczy, trzęsienie ziemi.
No, niestety. Po takich katastrofach y, doprowadzić miasto do porządku było rzeczą dosyć skomplikowaną, chociaż jak widzicie, ogień można było gasić za pomocą buldożera. Po chwili wszystkie mm, katastrofy przestają, że tak powiem, działać, potwór oddala się, a z naszego miasta niestety nie zostało wiele. Jego odbudowa będzie ciężka i trudna, ale tym zajmę się już poza wizją. Do zobaczenia. Moje miasto... O, widzieliście? Tam był samolot. <laughs> Przyleciał tutaj samolot.